Cześć wszystkim, z tej strony Grzegorz. Ostatnio pokazałem Wam i opowiedziałem, jak powinniśmy wykonać ćwiczenie, jakim jest martwy ciąg klasyczny. A dzisiaj pokażę Wam i opowiem, jak powinniście wykonać ćwiczenie, jakim jest przysiad ze sztangą na plecach. Zaczynamy! No to zaczynamy. Podejdź i chwyć sztangę w najwygodniejszej dla Ciebie odległości pomiędzy dłońmi. Rękoma próbujesz złamać sztangę, co pozwoli Ci usztywnić górną część barków oraz pleców. Wejdź pod sztangę i oprzyj ją na barkach. Pamiętaj o napięciu górnej części barków i pleców. Stopy ustaw pod sztangą, wkręć je w podłogę. Tułów trzymaj jak najbardziej pionowo, napnij pośladki, brzuch, ustaw biodra, klatkę piersiową i trzymaj kręgosłup napięty w pozycji neutralnej. W takiej pozycji unieś sztangę ze stojaków i ustaw się do wykonania przysiadu. Pamiętaj, aby wkręcać stopy w podłoże, napinaj pośladki i skręć kolana na zewnątrz. Trzymając plecy w linii prostej, wypnij biodra do tyłu, ciągle wypychając kolana na zewnątrz. Schodź w dół, aż uda znajdą się w pozycji równoległej z podłożem. Cały czas trzymaj ciało spięte. Wstając, napnij mocno pośladki i wróć do pozycji wyjściowej.